Siemaneczko, z tej strony Tadek, witam was w grze Going Medieval i właśnie wydarzyło się coś, co się wcześniej nie wydarzyło. Czyli zobaczcie, <laughs> atakują mnie ziomeczki i mają ze sobą machiny oblężnicze i to jest niby ruchomy trebusz. Zastanawiam się, co oni zrobią. Ogólnie on z jakiegoś wapienia jest zbudowany, jakiś dziwny ma te punkty zdrowia 50 na 0. Ciekawi mnie, co oni zrobią w ogóle. Ogólnie, żeby do mnie dojechać, to oni muszą gdzieś tutaj pewnie przyjechać. I tak się zastanawiam, czy po prostu nie wejść tu gdzieś na górę i ich nie ostrzelać. Jak będą szli. W ogóle powinienem sobie tutaj zrobić... O, dobra, atakują. Powinienem sobie zrobić gdzieś tutaj takie wieże, wiecie, tu poburzyć te wejścia, powiedzmy. I że następny atak jakby tu był, to ja bym szybko tutaj wskoczył na wieżę i bym ich wystrzelał w ogóle, zanim cokolwiek by zrobili. Dobra, zobaczmy, czy te trebusze w jakiś sposób ruszą. Może jeżeli by nie było wejścia, to one wtedy jadą. Bo to na razie widzę stoją w miejscu. W ogóle co oni są uzbrojeni? Jakieś takie mają śmieszne te hełmy. A to w ogóle ładną zbroję ma gościu. Ja będę próbowali wejść głównym wejściem. Zaraz zobaczymy. Dobra, to wszyscy pod broń. Co ty tam robisz? Kopię, dobra, nie musisz kopać. Wszyscy do boju. Muszę spróbować wyłapać od razu łuczników. O. Dobra, tutaj. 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 Markus, tutaj. Na górę, na górę. Na górę. Na górę. Ej. No, na górę. O, ty wyszedłeś w ogóle. Też na górę. O kurde, ten to na jakimś sprincie tutaj przybiegł. Jeden ziomek. Dobra, szybko na górę. Ktoś jeszcze? Kto powinien być na górze, a nie jest tam? A nie, nie, dobrze, dobrze. Dobra, załatwiony.
Ci to wyglądają, jakby dzieciaki w sumie broniły tej wioski u mnie. Tu najwięksi z przodu. O, dostał. O, jakaś nawet walka będzie. Nie mają szans raczej. Ci dobrze uzbrojeni są. Dobra, nie, żebyście na nich nie wybiegli, bo bym tego nie chciał. Cofnijcie się. No gdzie ty lecisz, człowieku? Oni się nimi zajmą. O, udało się. 3 godziny. 8 wrogów. Jeden stos nam zniszczyli. O, chyba nikt nawet nie ucieknie. Ładnie dostał za 44 z tej kuszy. O, mówiłem. Weź tego wilka ostrzelajcie. Już tu jest. No i dobra. Wracać do swoich zajęć. Słaba jakość. Tutaj tego wybór. Weźcie te trupy na stos. Dajcie. Aha, poszło się naprawić. Ok. Co my tu mamy? Słaba jakość, słaba jakość. W sumie pozbierajmy to i tak wszystko, bo no przerobi się to na coś. Gdzieś to tam wrzucimy. Dobra. A zobaczmy, co jest stało z tymi machinami oblężniczymi. A one po prostu stoją. Opis. <laughs> Opis będzie tutaj wkrótce, mój kolego. Oni powinni go jakoś obsługiwać, wychodzi na to. Obsługuj. Ej, dobra, dawaj chotu. Zobaczymy. Czy on będzie mógł go tutaj podepchnąć? A, tu jeszcze leżą trupy. On niewyspany <laughs> ziomek. Dobra, zobaczmy, co on zrobi. W ogóle Aldów jakie ma te dobre. Towarzyskość, żarłoczność, ochota na drzemkę, umiłowanie słońca. No i dobra, i co teraz? Obsługuję broń oblężniczą. Nie wiem, czy może tu nie potrzeba więcej ludzi. Dobra, wracaj do domu. No w ogóle to w to strzeliłem 0 na 0 punktów zdrowia. Chyba coś nie działa. Tak jak powinno. No dobra, trzeba będzie tutaj posprzątać. To ile mamy popiołu. W sumie koniec końców ten popiół tutaj jest tak jakby go trafi szlak, więc w sumie dobrze. On jest poskładany? Czy nie? A zobaczmy, co to było. Hełm płytowy dzikusa, dobra jakość. O, to coś, co się przyda wziąć.
No i dobra, to w sumie można by było na łeb założyć, bo to jest dobra jakość. Ej, dobra, ty przebiegasz, to masz... Załóż sobie to na łeb. A jak tu jeszcze przebiega? Ale ty już masz. Załóż sobie to na łeb. To jest dobra jakość. Wełniana przeszywnica, zimowe ubranie, to wszystko będzie do rozłożenia. Zbroja płytowa, wow. Ej, bo ty to w sumie sobie to załóż. Ciekawe mnie, czy będzie w jakiś sposób mnie zwalniać ta zbroja płytowa. Żelazna kolczuga, solidna jakość. Co masz na sobie? Zobaczmy. Wełniana przeszywnica, solidna jakość. Okej. Tutaj założyć. A tego czego nie założyłaś? Żelazna kolczuga. I teraz zobaczmy, czy obrażenia na sekundę, pancerz ogólny, wartość procentowa pancerza, pancerz na głowie, zakres zasięgu, aha, zasięg broni, szansa trafienia bronią do walki wręcz, dosyć duży. Okej. Ona też już jest uzbrojona, tylko czekajcie, ona nie ma żadnej, wełniane ubranie zimowe, wełniana przeszywnica, słaba jakość. Wełniana przeszywnicza. No ale załóż, lepsze to niż nic. A ty dalej nie masz, to chwila. O. Zobaczmy jeszcze, czy ty masz. Dobra, zobaczmy, komu czegoś brakuje. Tutaj tarczy brakuje. A jak z tą bronią? Żelazny miecz rycerski. I on jest dwuręczny? Opis. Broń o dwóch. Waga, wartość przedmiotu, jakość. Dobra jakość. Ty masz tutaj dobra jakość jest. Dobra, Markus, weź ten w takim razie miecz. Wymaga umiejętności walki wręcz. O, to jest coś chyba lepszego. W ogóle ktokolwiek może to założyć? Gdzie to jest tutaj nie zobaczę. Chciałbym zobaczyć wasz podgląd, was w sumie. Walka wręcz. Kurde, chyba nikt nie będzie mógł. Walka wręcz, walka wręcz. Najwyżej to chyba 9 u mnie z walki wręcz. Aha, śmiesznie. No i dobra, <laughs> czyli nikt tego nie weźmie. Okej. Kto tu nie ma hełmu? Ty nie masz. Żelazny czepiec.
Melodii, biegasz. Szeroki słomiany kapelusz. Dobra jakość. A to jaka jest słaba jakość? No dobra, to już biegaj sobie w tym kapeluszu. Zobaczę, cośmy znieśli tam do magazynu. Czy tu leżą jakieś dobre rzeczy? Nie. Miecz krótki. Włócznia. Żelazny miecz. Ciekawe mnie, czy mogę ustawić, żeby danego przedmiotu na przykład nie przetwarzali na metal. Bo wolałbym, żeby ten został sobie. Ten miecz rycerski. Dobra, pozbierajcie to. Gdzie ja dałem ten budynek? Zdawało mi się, że budynek od robienia, że tak powiem, pancerzy miałem tutaj, ale coś go nie widzę. Kogo wcięło go? Dobra, jeszcze raz postawimy stanowisko krawieckie. O, tutaj zrobiłem takie miejsce do siedzenia, tutaj zrobiłem bibliotekę połączoną tutaj z tym i tu jeszcze wyżej podniosłem, chociaż nie mam pojęcia, co ja chcę tutaj zrobić. Taka wieża mi się zaczęła robić. Mega. A co tam? Postawmy jeszcze wyżej. Zobaczymy, czy coś się stanie. No, tutaj zabrakło oczywiście. Trzeba było jakoś wejście na górę zrobić. Ciekawe mnie, <clears throat> czy będę mógł tak zrobić bez końca. Dobra. Schody. To chyba tu jest. Pod spodem. Ok. I ta drewniana belka.
Ojejku. Tutaj coś się nie zrobiło. Tu jest, tu jest, tu jest. Ok. I tak o. Teraz zróbmy tutaj w ogóle więcej okien na górze teraz. A za to z tej strony jedno. Jest taka kurde. <laughs> Wygląda trochę jak blok w ogóle. Wyszedł nam. Blokowisko. Dobra, to możemy sobie wydobywać dalej. Zobaczmy teraz, <clears throat> jakie mamy do wybrania kolejne badania. Drewniana broń. Tutaj jakieś lotki. Będzie długi łuk do zrobienia. Kusze, kusze dwa nawet. Ciężka kusza. Ta ciężka w napinaniu kusza wymaga dużo siły, ale moc wystrzeliwanego bełtu jest niezrównana. Wstawiam, że pewnie trzeba będzie mieć skilla, tak jak do tamtej broni. Obiekty obronne. Drewniana pułapka i tu mamy metalowa. Ale my byśmy sobie tutaj zobaczyli coś dalej. Chemia by się przydała, ale jeszcze nie umiem. Płatnerz 2 w takim razie, czyli kolczuga i czepce będą. A tutaj jest wielki hełm, zbroja płytowa. Kurde, to tych wilków tu tyle. A najśmieszniejsze, że mnie nie atakują w ogóle. Myślałem, że mnie będą tutaj próbowały dziabnąć, ale... On popiół został z ludzi tylko. Z tych, co próbowali nas zaatakować. A kurczę. Taki kawałek akurat tu zostanie. Pechowo trochę. Ale zakleimy w końcu i całe to. W sumie nie do końca wiem, po co to zaklejam, bo na tym i tak nic nie można wyhodować. No trochę szkoda, że nie jestem w stanie tu przenieść takiej ziemi hodowlanej. No ale trudno. Dobra, zobaczmy tu tam kopanie. Ja zacząłem tu kopać trochę tunel, po to, żeby te ciepło tak jakby się bardziej weszło w te ściany. Mam wrażenie, że spada trochę mimo wszystko ta temperatura dzięki temu. Przecież te zioła bardzo powoli się psują, ale ten stos mięsa już tak dosyć szybko. Więc tak po prostu sobie tu kopię, żeby sprawdzić, czy coś to da, jak zrobię właśnie, ojej, nie w tą stronę. Czy coś to da, jak wykopię takie tunele dodatkowe, na powiedzmy rozprowadzenie tego ciepła.
No dobra, tutaj już widzę, chłopaki zaczęli coś kopać. Spróbujmy zrobić i zobaczymy, czy spadnie ta temperatura. Jak nie, no to trudno. Raz, dwa, raz, dwa. Trzy. Nie powinno, bo to będzie 3, 2. Nie powinno się zapaść. Tak samo tutaj. W sumie nie w tą, nie tutaj, tylko tutaj. Tutaj o, przesunąć. Dobra. I mamy dodatkowe pomieszczenie. Najwyżej zejdę jeszcze głębiej, bo można jeszcze. Aha, to jest tutaj, gdzie jesteśmy teraz. Maksymalnie można zejść na 1. Ok. Przydałby się ktoś jeszcze. O, nie ma trupów do spalenia. No i dobrze. Nie potrzebujemy więcej. Tu są grzyby. Mamy na nieskończoną produkcję, czyli jak tylko można, to produkują. Rozbierz przedmioty na płótno. Weź idź tam wszystko to porozbieraj, co tam znajdziesz. Gdzie mamy kogoś, kto się zna na tym szyciu melodii? Ale ty do czego jesteś? Jesteś do badań, czy nie? Nie. Markus może się... Bo Markus w sumie mało robi. Idź, produkuj. Markus co tam umie zrobić? On chyba gotować też umie. Tak. Aczkolwiek to jest niewiele w porównaniu do tego, co nasz główny gościu od gotowania na ten moment ma, bo główny ziomek ma, już mówię, P. Gdzie on jest? Tutaj. Ma 45, więc on robi, można powiedzieć, najwyższej klasy jedzenie. Nie wiem, jaki jest maksymalny poziom w sumie w tej grze, ale myślę, że 45 to bardzo dużo. Sztuka kulinarna. Wyniósł popiół. O, jak widzicie, dobrze jest mieć wszystko jak najbliżej, tak żeby oni jak najmniej musieli chodzić do tych miejsc. Bo im mniej chodzą, tym więcej robią. No dobra, on tutaj zrobił.
Tutaj mamy wielkie pole jęczmienia, plus tutaj dodatkowych kilka różnych dodatków. O, tutaj wykopali już prawie. Tu się zajęli, widzę tym. Punkty zdrowia dosyć dużo. Mam nadzieję, że tutaj nam się ta sterta śmieci nie zapcha zaraz, więc no dobra, powiększę na wszelki wypadek. O. Surowe mięso zgniło w składzie. Nie fajnie. Nie fajnie. Zobaczmy na kuchni, czy ciężko jest zrobić to jedzenie takie pakowane. Posiłek. Dobra, dajmy, żeby 25 leżało na magazynie. Posiłek wykwintny posiłek. Zobaczmy badania. Konserwacja żywności. I tutaj jest spakowany posiłek. Nie wiem, czy to warto w ogóle badać. Bo tak naprawdę nigdzie się nie wybieramy, więc... Miecz długi. Topory, maczugi, stal. No ale do czego stal by miała być? Czy płatnerz wymaga do zbroi płytowej stali? Fermentacja, ocet. W chemii potrzebujemy 15 tutaj tych rozpraw naukowych. No dobra, więc zacznijmy je wymagać w takim razie. Ilość do uzyskania powiedzmy 30 niech będzie. Czekam, aż ktoś przyjdzie, przydałoby się kolejna osoba. Bo jednak cały czas tej roboty jest dużo, a mimo wszystko, no, jeżeli będę chciał tutaj zamek postawić, tak jak mówiłem, to czuję, że on mi bardzo dużo, że tak powiem, zajmie czasu, pomijając ilość roboty, jaka tu jest. Poza tym trzeba będzie tą glinę tu wykopać, bo się ona przyda. Wyrżnąć ten kawałek tego, w ogóle tej ziemi. Będę musiał gdzieś skład tutaj albo jeszcze bliżej gdzieś postawić, tak żeby oni mogli od razu ten skład znosić, żeby to było dla nich bardzo blisko. Ma jakieś nowe rzeczy? No dobra. No, ale tak naprawdę chciałem wam pokazać właśnie ten atak z tymi trebuszami, bo myślałem, że oni nimi podjadą i zaczną nimi strzelać, czy w ogóle cokolwiek zaczną z nimi robić. No ale jak sami widzieliście, nic takiego się nie wydarzyło. Trochę szkoda. No, ale myślę, że to wszystko zostanie dodane. Dobra, ja sobie zapiszę grę, a my razem sobie myślę, że sprawdzimy, co tam twórcy nam obiecują, bo w sumie tak nie zaglądałem, a gdzieś tutaj jest chyba możliwość zobaczenia mapy tych rzeczy, które oni chcą dodać. No i tak o, zobaczmy. Handel i kupcy, no to myślę, że to jest super sprawa. Taka najbardziej potrzebna. Później mamy karawany.
To nie wiem za bardzo do czego, jeżeli jeszcze osad nie będzie. Chyba że to karawany do osad będą robione. Dyplomacja osady. No to te takie trzy najfajniejsze rzeczy. Interakcja społeczna z osadników to mi tam tak trochę bez różnicy. Wpływy religijne, czy to będzie znaczyło, że będą się u nas w wiosce tłukli, jak na przykład będą innego wyznania, czy coś, nie wiem. Ogień i łatwopalność, no to pewnie jak w Rimworldzie, że jak nie zgasimy ognia, to nam może pożreć wszystko. Zwłaszcza że na początku ja mam dużo budynków z drewna zrobionych, więc wtedy może i by się opłacało od razu z kamienia jak najszybciej stawiać. Duże ilości śniegu. Z tego co gdzieś słyszałem, to chyba chodziło o to, że będzie trzeba jakby odśnieżać drogi, bo śniegu nawali tyle. Naturalne ścieżki, to za bardzo nie wiem. Broń oblężnicza, no w sumie ona jest tutaj wpisana, już widzieliśmy, że przyjechali z nią i ona teraz tam stoi. Najazdy na inne osady, system wasalny, frakcje na mapie, system więźniów, o dosyć daleko to jest, łapanie gości w celu powiedzmy ich tam przekabacenia na własną stronę. Walka z siłami przyrody, hodowla zwierząt, wielkie cele, naturalne jaskinie, ruiny, półki i stojaki na broń, więcej budowli, więcej muzyki, więcej typów map, więcej zasobów i tak dalej, i tak dalej. Tak więc no fajnie, tylko zależy w jakim czasie to zrobią, bo tak jak na przykład mamy Valheim, no to tam od momentu jak gra wyszła, to tak naprawdę nic nie dodano takiego. Ale znowu jak mamy Medieval Dynasty, no to tam twórcy dosyć szybko dodają kolejne rzeczy i niedługo właśnie będą, tak jak mamy tutaj, to właśnie tam będzie dodany handel i kupcy do Medieval Dynasty i będziemy mogli to sprawdzić, jak tylko wyjdzie, ja dodam filmik. Tak więc dzięki za oglądanie tego filmiku, mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnych, a to tyle w tym odcinku. Siemaneczko!